Dzień dobry, jestem Mateusz i dzisiaj sobie omówimy linię horyzontu. I mi chodzi o to, tak jakby, bo zadałem pytanie na, na grupie, co omówić to po prostu na streamie, ale tak jakby to nie jest aż takie długie do omawiania, jak rozplanować linię horyzontu. I teraz to jest specjalnie po to, że jak wy planujecie linię horyzontu, to żeby ona była w odpowiednim miejscu na kartce, bo to nie jest tak, że sobie puf, siepiemy linię horyzontu, punkt zbiegu tam, tam, śmam i to wychodzi nam to jakoś, nie? Linia horyzontu to jest coś specyficznego i to jest z góry zaplanowane przez was, gdzie ona powinna być i musicie wiedzieć, z czego to wynika, że ona jest tam, a nie gdzie indziej i czy wy tak chcecie, czy nie. To nie jest wola przypadku, że to ma być gdzieś tam umieszczone. Dlatego przechodzimy do... Mamy linię horyzontu i ona tak jakby jest poziomem, wysokością, poziomem wzroku obserwatora. Czyli jeżeli my cokolwiek nie rysujemy na kartce, to rysujemy to z, z perspektywy kogoś, kto to widzi. Dlatego to jest ważne, żeby sobie ogarnąć to po prostu, gdzie ta linia horyzontu wypada. I teraz, rysując sobie ludziki, to też jest na temacie Kresl swoją drogą, nie? Jeżeli rysujemy to coś, co, nie wiem, jesteśmy w parku sobie, czy gdziekolwiek sobie nie stoimy, nie? To um, jak rysujemy ludzi, to wszystkie głowy wychodzą mniej więcej na linii horyzontu, nie? Czemu? Bo jeżeli my stoimy, nasza głowa jest, na, jest nawet na linii horyzontu, to inni ludzie mają podobny wzrost, są o, nie wiem, pięć do dziesięciu centymetrów więksi, mniejsi, ale mniej więcej to wychodzi tak, że to jest po prostu na jednej linii horyzontu te głowy wychodzą i w tym momencie te ludziki w miarę normalnie wyglądają i to jest z perspektywy osoby, która sobie idzie. I teraz, jeżeli sobie narysujemy to w jakiejś kompozycji, to jeżeli rysujemy coś, co jest z perspektywy osoby, która wchodzi do pomieszczenia, czy nie wiem, jest w parku, w mieście i coś sobie rysuje, to warto sobie linię horyzontu narysować tak mniej więcej w jednej piątej, jednej szóstej wysokości kartki. Czemu? Bo jeżeli my sobie chodzimy, to nas bardziej interesuje, co jest za nierówność? Nas bardziej interesuje to, co jest tak jakby u góry, niż to, co jest na dole. Ten cały dół, on tak jakby jest spoko, on jest stabilny, tam się sporo rzeczy dzieje, ale jeżeli my idziemy na przykład w parku, czy jesteśmy, w, nie wiem, we wnętrzu, to bardziej się patrzymy na to, co jest po prostu nad, nad, nad naszymi nogami, a nie pod. Nie chodzimy z głową po prostu w dół, nie? I w tym momencie taka kompozycja z linią horyzontu w tym miejscu jest po prostu jak najbardziej odpowiednia i to jest taki naturalny po prostu feeling tego, jak pokazujemy, jak gdzieś sobie idziemy. Inna e, sprawa jest taka, że jest sporo takich tych e, ujęć, nie wiem, w Avengersach czy gdzieś tam indziej, że linia horyzontu jest strasznie wysoko, ona jest praktycznie albo na krawędzi kartki, albo nawet za kartkę nam wypada. I to jest kapitalne do rysowania czegoś, co jest z góry. I to jest w momencie, kiedy my, nie wiem, fruwamy, jesteśmy w powietrzu, patrzymy się totalnie po prostu w dół głową. I w tym momencie po prostu możemy sobie narysować, że to jest nawet, nawet jakiś nasz placyk, to mogą być jakieś tam, nie wiem, dachy budynków, to może być jakiś dach budynku, to może być dach budynku taki, to może być jakiś jeszcze jeden. I to jest petardyczne do rysowania tego w trójzbiegówce, bo w tym momencie możemy sobie punkty zbiegu pociągnąć jeszcze od wysokości do środka, ustalić sobie wysokość tego budynku, że on jest na przykład taki, sobie gdzieś, gdzieś tutaj, cyk, cyk, cyk. I zobaczcie, że to się nam zamienia w taki, o.
I widać tutaj tak jakby to, że to jest po prostu widziane od góry. Mamy te bloczki po prostu porysowane. Między nimi może być jakaś ulica, cokolwiek innego. Możemy sobie tam wszystko stworzyć. I to jest widoczne, że to jest po prostu zwyczajnie z góry. I tą linię horyzontu w zależności od tego, jak, jak my się patrzymy, czy się patrzymy strasznie po prostu um, w dół, no to ta linia horyzontu nawet może sobie wypaść tutaj, nie? I sobie rysować do tego tak, że po prostu sobie idzie w ten sposób to. Także to jest po prostu tak jakby zależne od Was, jak, co chcecie narysować i jak to widzicie. I trzecia opcja jest taka, że my po prostu się patrzymy do góry głową, nie w dół, tylko do góry. I w tym momencie po prostu linia horyzontu wypada gdzieś mega nisko, ona jest gdzieś tu w tym miejscu, bo znowu, jak my się patrzymy na to, to my widzimy po prostu to, co jest ponad naszym wzrokiem, a nie pod. I w tym momencie znowu możemy sobie stworzyć dwa punkty zbiegu, gdzieś sobie pójdą w ten sposób. I trzeci punkt zbiegu może być gdzieś u góry, nie? I w tym momencie jak sobie rysujemy coś, nie wiem, może być budynek, obojętnie co, nie? To on tak jakby się wydaje bardziej strzelisty i tu jest ten cały dół, który nas nie interesuje za bardzo, tylko ta góra cała, nie? I w tym momencie jak sobie budujemy jakieś kompozycje, nie wiem, z bloków, z czegoś tam innego, no to one tak jakby się wydają, że są takie mega wysokie, to gdzieś tam sobie idzie, jest takie, no jest takie bardziej monumentalne, bym powiedział. Można sobie podzielić to po prostu na, na to, co, co, co robimy, jaki, jaki robimy temat. Jeżeli chcemy pokazać coś naturalnie w parku, we wnętrzach, w restauracji, to korzystamy mniej więcej z tego. No chyba że ktoś wpadnie na pomysł, że ej dobra, to dzisiaj rysuję wnętrze, nie wiem, pokoju, salonu czy kogokolwiek innego z perspektywy ziemi, albo nie wiem, z perspektywy sufitu. Tylko to musi być z góry założone, bo mi głównie chodzi o to, żeby to nie było przy, e, kwestią przypadku, gdzie wam linia horyzontu wychodzi. Ona musi być określona po prostu, na jakiej wysokości ona jest przy całej kompozycji. I na przykład to jest petardyczne do rysowania czegoś z góry, jak chcemy pokazać taki cały plan wszystkiego, tego więcej, żeby tam było tego dużo napakowane, to na przykład jest super, jeżeli chcemy pokazać coś, że coś jest wysokiego, monumentalne, jest takie, takie duże, takie wow, spore, że zadzieramy głowę do góry. I teraz linia horyzontu jest, tak jakby powtórzę, jest poziomem wzroku, czyli jej wysokością, tak jakby wzroku, nie to, gdzie jak my podnosimy głowę do góry, to nam linia horyzontu gdzieś ucieka. Nie, ona dalej jest w tym samym miejscu, tu chodzi o same poziomy. Dobra, mam nadzieję, że trochę wytłumaczyłem. Heja.